I co? Jestem na żywo, tak?
A i jesteś na żywo. <laughs>
W odległej galaktyce.
Ej, ale to jest. Ja mam.
Pochwalę się, że z nimi funograłem. Uważam, że procesory w telefonach są nieprzystosowane do podgrzewania lasagne.
No. Tak samo pustynne monitory, nie?
Dobra. Yy... Co? O kurwa. Kurwa. Dobra, trzeba się rozgrzać.
Okej, spoko.
Jakaś muza jeszcze.
Lecą jak liście cztery pierdy roku. Tarararara. Tarararara.
Czekaj.
Nie mam, nie mam haka, dosłownie.
Dam ci ten. O kurwa, ale ja ci tego <laughs> dałem.
<laughs>
Masz tego, tego. Czar...
Kogo?
Czarka z trzynastego posterunku. Dobra, a o co chodzi w tej grze? Bo w sumie nie wiem.
No pa, płyniesz, zbierasz macy, rozbudowywujesz wyspę.
Jaką wyspę? Widzisz, na jakąś wyspę się rozbudowujesz?
Kurwa.
Ale zajebiste. A można mieć własną wyspę? W sensie taką na przykład...
Kurwa, tratwę rozbudowywujesz, pojebał.
Aha.
Ty on to rozjebał. Ty Gotan, wstawaj! Gotan! <laughs>
Eee!
Wake up.
<laughs>
Wake up.
O!
Przyspieszałem se kompa.
Załóżcie kotwicę, cokolwiek, kurwa.
Kurwa, nie mam. Ja.
Będziesz żywą kotwicą, przypnij się hakiem i idź na dno.
<laughs>
<laughs>
Dawaj, niech tu będzie jakiś niezjeść, śnieżko kurwa zje, proszę.
Nie ma tu nic!
A, byłeś na tamtym szczycie? Na drugim?
Ale arbuzy przynajmniej jakieś masz pewnie, albo coś.
No jednego.
Jak jednego, kurwa.
No jednego.
Ty to masz dużego tego, dorsza, zobacz, masz dorsza. O, płynie do ciebie.
Eee! Dobra, łeb jest chociaż.
Dorsza, kurwa.
Przecież powiedziałem nie zdrobnienie od... Nie wiem, jakie zdrobnienie od dorsz?
E,
Gówno.
dorszyk.
Dorszyk.
Dorszuj? Dorszuj.
Dorszuj, co? No i chuj, desków nie mam. Bo komuś dałem siedemnaście. <laughs> To magiczny czas. No co? No!
<laughs>
Kurwa.
Haha. Eee, o, fuck you.
Nie no. Ej, co jest? Czemu ja, le... Czemu ja ten pływam?
<laughs>
Aha. Dobra, spierdalaj.
S S. <laughs> Nie no, ma mały nos. Nie no, fajny ma nos. Podoba mi się twój nos.
Tak?
Wiesz, że mam tego samego czempiona, kurwa.
Co masz?
Mamy tego samego czempiona.
Czempiona.
Wypierdalaj.
Po coś ty ją masz, nie?
O! O! Nie!
<laughs>
O kurwa. Ty, zablokowałeś mi tego, kurwa. Haka mi zablokowałeś. Ty, co jest?
Co, coś ci szczeka za plecami.
Ty widzisz to?
Co jest? Widzę to!
Ty ciągnę to, kurwa.
Ty, cofnij się do wyspy jakiejś. Wskocz do wody, może się ten... Schowało się czy nie?
O, o kurwa, bo nie mam żadnych tych.
Czego?
Weź zrób tego na jedzenie.
<laughs> Widzisz co mam?
Kurwa, na wodę, kurwa.
Ty we, weź kurwa z tego zrób hełm, proszę.
Nie, chuj się wszystko.
Zrób ten hełm z tego arbuza.
A ty na wodę, kurwa. Nie!
Nie no!
No i chuj, plastiku na nie dostałem jednego. Nie, chuju, jebany. Dobra. <laughs> Ale, ale wędkę zarzuciłem, kurwa.
No nie będziesz miał nic.
Daleko.
Ty wędka bez kitu!
Wędki tu wędka. Nie ma za co. Nie. Aha.
No nie ma za co.
No nie ma za co.
Fajne to było.
Może byście zjedli tego dorsza, co?
Kurwo. No mi, ej!
Chyba kurwa pływ.
Kurwa, zarzuciłem i mi...
Właśnie ostatnio dostałem snapa od kumpla.
Ja kurwa.
I autentycznie nad morzem już są te łososie bałtyckie.
Musi być.
Nie wiem, czy wiecie, jak wygląda łosoś bałtycki.
Nie.
To jest zwykły łosoś, kurwa, kupiony w jakimś Tesco czy innym gównie. Tylko że jest dopisek bałtycki, ludzie to kurwa kupują.
<laughs>
<laughs> Już autentycznie już taki skam jest na przykład ci, którzy mają wyjebane i po prostu chcą kupić rybę, albo jacyś ci z zagranicy, co przyjeżdżają nad polskie morze, w ogóle B T W, kto by chciał. No, no to <laughs> kurwa kupują takie coś. E, no jak ja to zobaczyłem, to się popłakałem ze śmiechu.
Ja pierdolę, że na przykład Niemcy przyjeżdżają, kurwa, na wakacje na polskie morze, to jest chuj.
Tak, tak.
Że Niemcy mają takie zarobki, że mogli pojechać sobie, kurwa, gdzie, gdziekolwiek.
No i co, przyjeżdża taki Niemiec i no, łosoś bałtycki, co nie?
Ło, łosoś.
<laughs>
Ło, łosoś.
I jakby tak stoicie, to nie wiem, to, to tak wygląda, jakbyście, nie wiem, stali na, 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 na brzegu jakiejś łodzi i po prostu sobie, wiecie, szczali, kurwa, do morza.
Uuu! Ty, co to delfiny jakieś były, kurwa.
Tuńczyk? O kurwa.
Del...
Ty, bez kitu, coś tu pływa.
Delfiny bałtyckie, gościu.
Nie no. Łosoś, kurwa.
O! Ty, coś mnie skrzywdziło.
Tylko taki z kurwa, nie wiem, z kuchenki.
Patrz co mam!
Co masz? <laughs>
Butle.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Daj mi, zostaw mi to, bo ja zaraz zdechnę.
No, on serio zdechnie, weź mu to.
Jebany chuju.
Zostaw mu.
Zostaw mi, kurwa. No mam talpię nawet taką... Nie, pierdolę.
Ale...
Nie, ty jesteś takim chujem. Nie wiem. To. A, zatrzymujemy się tylko na chwilę.
Ziomek, nic tu nie ma. Dosłownie.
No dobra, kurwa.
<laughs> Jak my stąd chcemy wypłynąć?
Zostaw to, kurwa. No, jestem, no ja już mam zero. Zostaw to. No. Wypierdalaj, nie.
Co?
No rekin. Ty wyjebie się chyba.
A.
No wyjebałem się.
A, łóżko musimy mieć.
Ja w dobrej sprawie byłem na dole. Już za to, co mi zrobiłeś już w tej grze, to mi się należało. <laughs>
<laughs> Co? <laughs> Co ty mówisz, kolego? Ty, co jest? Co?
Co jest?
Nie wiem.
O, skurwysyn leci. Co jest? On na hita to zdjął. Nie no. No nie zdążyłem go hitnąć, kurwa. Kurwa.
Ale ty napierdalasz tą klawiaturę, że ona jeszcze działa?
No, w sumie to nie działa. O kurwa. Ej, co jest? Wyjebało mnie z pracy. <laughs>
Dobrze się czujesz?
No dawaj. O kurwa, się poplułem. No daj to.
<laughs> Masz paczkę.
Ty, Tukan, właściwie się nigdy nie pytałem, czemu masz T V N w nazwie.
Jo, od czego jest skrót w ogóle T V N? To się...
No to jest...
Telewizja niemiecka.
<laughs> Niemiecka?
Kurwa, zesrał mi się. Ty, a gdzie Nathan?
No, poszedł zjeść.
Ale tu utonął? W sensie? Wyszedł czy wyszedł po prostu sobie?
Nie no, że... Coś stoi. Ale nie wiem, czy się nie wykurwi do tego czasu, jak przyjdzie.
<laughs> Raczej tak.
A mi stary ostatnio zauważył, że ten, że ja tego boksika zamówiłem, co nie? I on się tam pytał, ile to wyszło, ja mówię. No wiedziałem, że jak mu powiem, ile to wyszło, to na zawał zejdzie, co nie? I to ja powiedziałem, no tak z pięć dyszek.
Mm.
<laughs>
Tak.
I kurwa, potem mu dałem pudło, nie? Bo on tam pakuje jakieś rzeczy na Allegro i tak dalej. Dałem mu pudło, a tam paragon sto dwadzieścia złotych, co?
Właśnie, masz tego boksika w końcu, bo nie usłyszałem.
Już go otwierałem.
Kiedy?
Na streamie, no jakbyś był jak Tysia cały czas, no to byś wiedział.
A przecież mnie wtedy nie było, tak?
A co kupiłeś?
Mystery Boxa.
Mówiłem. A skąd w końcu brałeś?
No z U S A.
I oddało?
Oddało, no. <laughs> Pianki, no. Nie no. Ty, Kilman, nie powiesz mi, że te pianki, kurwa, do paczek nie są O P do jedzenia.
No nie.
A, to takie jakby białe, albo inne koloru.
Ta, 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 ta.
No to są fajne, to są jakby ten, kukurydziane.
No. Przecież ja to całe opierdoliłem, się Tysia to nie śmiała.
No ja też zawsze.
Ty, ale wy wiecie, że to nie jest ten... Bo to są te takie te plastiki tak zwane i papier. Coś.
Dobra, ale smakuje jak ten, jak kukurydziane.
Jakie kurwa z plastiki. To jest skrobia, gościu.
A, czy... No to dobrze, to i ten, dobrze, że zjadłem całą paczkę ostatnio tego.
Jak mi kupicie kurwa kilogram tych pianek, no to naprawdę, ja wam loda zrobię. Kilogram minimum, jak dziesięć kilo tego dostanę, taką pakę wielką, no to... Przecież... No wtedy to już nie wiem, do czego mogę się posunąć. Ty, gdzie mi tratwa kurwa odjechała? No nie pierdol, że jej nie ma. Przecież ja tędy wchodziłem. Nie, no nie! Ty, tratwa mi chyba odpłynęła.
Go to nie żegra?
No go, go tam ma Z W. Ty, legitnie tratwy nie ma.
Z tratwą. Poszedł z tratwą. Czy on nikt, czego nie ma na tratwie?
On jest.
<laughs> No to samotny wędrownik teraz.
To legitnie odpłynęło, kurwa. Ja pierdolę, myślę, że to się tam utrzyma jakoś. Już to się blokowało.
Niezwykły jesteś.
Nie, no nie.
A few moments later.
Halo.
Halo?
Gotan już przypał.
Czemu?
Kurwa, nie uwierzysz.
Co się stało?
Poszedłem na wyspę i tratwa mi kurwa odpłynęła.
Jakim cudem ci...
No myślałem, że ona siedzi w tej skale. Poszedłem sobie ten, chcę zwiedzić. I chuj, patrzę, tratwy nie mam koło siebie. Ty płyniesz, rozumiem, to? Na pewno nigdzie cię nie ma koło wyspy.
Nie wiem, jestem nieprzytomny.
<laughs>
<laughs>
No to od nowa. <laughs>
Nie, je, jestem koło jakiejś wyspy.
To chyba nowej.
Ty gadasz.
Jestem przy piasku jakimś.
W piasku, tak?
No, i bambusach.
Nie, ja się chyba pójdę po prostu wyjebać.
Gdzie ty płyniesz, Kini?
No ja się próbuję utopić, o, w końcu. Ty, nawet osiągnięcie dostałem za utopienie się. Ja pierdolę.
O, sima! Ej, wyra nie mamy! Dobra, resecik, resecik, resecik.
No.
Walimy z Killmanem od nowka.